Jezioro Sewan na północy Armenii, kawałek nieba otoczony górami. Spotykam się ze starym przyjacielem, Gilbertem Minasianem, znanym też jako Lewon, Chowsep-Chovsepian lub Siszko, Gruby. Jest pułkownikiem. Od ponad 30 lat bierze udział we wszystkich wojnach Armenii. Toast na jego cześć, zanim wróci na front. Wzniosą go jego dawni towarzysze broni, jego syn i kilkoro ochotników z Marsylii. Granicom Armenii po raz kolejny zagraża wrogi Azerbejdżan. Dlatego ten emerytowany pułkownik znowu melduje się na służbie. Nous avons il y a quelques mois commencé à travail ici sur la frontière à de Nous 60 lorsque nous avons commencé, nous sommes 120. La situation est assez difficile. Sur l'ensemble des frontières qui, qui séparent l'Azerbaïdjan de l'Arménie, il y a une pression, il y a des, des attaques, il y a des, des escarmouches, il y a des rassemblements de troupes azéries euh, de leur côté sur plusieurs points sensibles euh, de notre frontière, ce qui ne laisse euh, présager rien de bon. Leżąca na granicy góra Ararat, Miejsce, gdzie zgodnie z biblijną legendą osiadła Arka Noego, była świadkiem wielu inwazji: Arabów, Osmanów, a teraz Azerbejdżan. Tutejsze kościoły od zawsze stanowiły dla mnie dobrotliwych strażników. Są niczym kamienie graniczne. To miejsca pamięci armeńskich dusz na stałe wyryte w górskich skałach. այսօր այդ քաջերը քարերը սահմանապահ են դարձել մեր սահմաների վրա որոնք կարծես թե ճճում են կարծես թե երկում են կարծես թե ինչ-որտեղ կանչ ունեն հետաքրքիր է ընդհանրապես քարը հայ իրականության մեջ քարը տաճար քարը վանք քարը աբրոս քարը սահմանապահ Mimo przeżytych wojen i doświadczonych zdrad, mieszkańcy Kaukazu pozostają gościnni. W tej krainie kamieni i prastarych winnic istnieje określenie cirrel. Piękne słowo przypominające wiersz, które oznacza kochaj swych gości. To tradycja, której nie złamie żadna wojna.

Świat odwrócił wzrok. Armeńczycy są zdani na siebie. Gilbert Minasian pojął to dawno. Do Armenii przybył pod koniec lat 80. w niezwykły sposób i dał początek legendzie. J'étais condamné à la réclusion criminelle Jestem perpétuité. Je suis arrivé en Arménie parce que j'étais accusé d'avoir détourné postal. De destiny la, de la Banque Centrale marseillaise. Une accusation zawsze Gilbert Minasian, pochodzenia ormiańskiego, walczył w Marsylii o uznanie dokonanego przez Turcję ludobójstwa. Oskarżono go o udział w napadzie na furgonetkę pocztową i aresztowano w sierpniu 1984 roku. Sąd dopatrzył się w tym próby sfinansowania nielegalnej ormiańskiej organizacji Asala. W 1987 roku Gilbert wyruszył ze sfałszowanym paszportem do Armenii, kraju swoich przodków, którego nigdy wcześniej nie odwiedził. We Francji skazano go zaocznie na dożywocie. Nie miał wyjścia. Musiał stworzyć się na nowo, by dalej walczyć. Ja Je suis Armenii. J'arrive. Wchodzę

W roku 1991 Armenijska Socjalistyczna Republika Radziecka ogłosiła niepodległość. W sąsiadującym z nią górskim Karabachu, który niegdyś Stalin oddał Azerbejdżanowi, wybuchła wojna. Ludzie domagali się niepodległości i ponownego zjednoczenia z Armenią. Chrześcijańska Armenia, tkwiąca między tureckojęzycznymi sąsiadami Turcją i Azerbejdżanem, to istny geograficzny fenomen Kaukazu większe i lepiej wyposażone wojska Azerbejdżanu rozpoczęły wojnę z armenijskimi wioskami w Górskim Karabachu. Walka nie była wyrównana. Wydawało się, że nie ma szans na zwycięstwo. La seule alliance que j'ai prise à l'époque du départ, c'est celle de Malier avec un commandant magnifique, une figure de l'histoire arménienne, c'est Leonid Askalian. Vous avons créé ensemble euh, une armée. Une Gilbert i profesor Leonid Asgaldian poznali się w Erywaniu. Młodzieniec z Marsylii i ormiański intelektualista rozumieli się od początku. Założyli Armię Wyzwolenia Armenii prekursorkę przyszłej armii narodowej. Sa figurę de prou c'était le Moi j'étais le bras droit, on s'est mis d'accord comme ça. Je ne parlais pas arménien, je ne connaissais pas le pays. Nous étions sans armes. Sans armes, bon, quelques trucs euh, par-ci par-là, mais bon, ridicule. Le rapport de force entre les Arméniens et l'Azerbaïdjan était euh, disproportionné euh, comme il l'est aujourd'hui. Donc il a fallu réagir à cette situation. I pierwszą sytuacją, trzeba mieć, to 30 lat temu nagrywałem ich w Górnym Karabachu. Mieli broń, którą zabrali Azerbejdżanom, ukradli Rosjanom lub którą od nich odkupili. Rolnicy z Armenii stali się żołnierzami. Leonid, profesor, odpowiadał za edukację mężczyzn. Gilbert, chłopak z Marsylii, zajął się kwestiami logistycznymi dzięki kontaktom z zagranicznymi Ormianami. Ta współpraca odmieniła oblicze Il faut être modeste. Il y a beaucoup, beaucoup, beaucoup de gens qui ont donné leur vie, eh, qui ne sont pas connus comme je le suis. J'ai libéré un département qui s'appelait Kelvaja. J'ai été commandant du bataillon suicide, eh, qui a arrêté l'offensive à Azeri en 92. Bon, j'ai eu beaucoup de, de faits d'armes euh, exceptionnels, glorieux. Ale comme jak każdy obywatel, to może W 1992 roku towarzysze przekazali Gilbertowi dowództwo po jego przyjacielu Leonidzie Asgaldianie, który poległ w bitwie. Widziałem, jak poprowadził ich do zwycięstwa. Po czterech latach wojny i niepewności górski Karabach został wyzwolony. Większe i lepiej wyposażone wojska Azerbejdżanu przegrały. Straszna cena wojny ponad 30 tysięcy poległych. Je ja suis colonel de l'armée arménienne aujourd'hui, colonel à la retraite, mais je suis profondément antimilitariste. To znaczy, Ça veut dire simplement que je ne veux pas faire la guerre. Je w 1994 roku ogłoszono zawieszenie broni. Długi okres zawieszenia między pokojem a wojną, między zwaśnionymi krajami. W tym niepewnym czasie bezrobotny żołnierz otworzył w Erywaniu restaurację o trafionej nazwie Monte Cristo. Stołowali się tam wszyscy Francuzi, nawet pracownicy ambasady, choć Gilbert wciąż był poszukiwany. A po posiłku przychodził czas na przyjacielską partyjkę w bule. W Erywaniu zapanowała atmosfera swobody. Tymczasem w bogatym wropę Baku rozpoczęto zbrojenia z myślą o zemście. Emerytowany malarz z Akademii Sztuk Pięknych, Mardiros Badalian, widział, jak Gilbert przybył tu z Marsylii. Chętnie opowiada, jak bardzo go ceni. Choć jako przyjaciel gustuje w kiczu, wciąż pamięta skromne początki swojego bohatera. Հայերենն ամամ չի գիդեր։ Հազիվ էր խոսում հայերեն։ Ֆրանսայից փախել եկել էր։ Իրավունքները գա կարծեմ նստած էր ընդեղ Բերտում թե ինչ արթարության համար իհարկե։ Ո՞տե՞ս փախել էր։, էր է, Հետո իմանաց այդ պատմությունը, ինքը երբեք չեր ասում։ Էս կրող տղեկից մենակ ետեմ, բան, որ որ քշելքի նշարին դրելեն իրանց կյանքը ոչ թե փողը իրանց կյանքը դրանալ առաջի տղեկն են ես տղեկը այն նկարները որ կան ես դրան վրա այ այդ տղեկն են դրանալ եմ կպցրել որ ոչ մեկը շատ քիչ մարդավոր համաձայնու՞ մա կյանքը դնի քշերքի նժարին հայրենիքի համար էտա ուրիշի ի՞նչ կարամ ասեմ Zmęczony pułkownik znowu idzie na front, garbi się, być może od ciężarów wspomnień! Już dwa razy był ranny. W ciągu ostatnich 30 lat wziął udział w czterech wojnach. W Kaukazie pokój nie trwa długo, znowu zgromadził wokół siebie żołnierzy. Misja na dziś przygotować linię obrony. Garabet son Gilberta père. Mm. Beaucoup me disent, euh, à 67 ans, ça fait beaucoup quand même. Ouais, ça me fait un peu rigoler. C'est vrai que j'ai des difficultés. Je n'ai plus la souplesse, l'agilité, la force, euh, la niac, que qu'on peut avoir à 25 ans ou à 30 ans. C'est vrai, c'est vrai. Mais dans le même temps, je dis en plaisantant que nous, les vieux soldats, euh, ceux qui n'ont plus euh, leur taille de jeunesse, euh, ceux qui ont pris la, de l'âge, nous sommes les meilleurs au combat, parce que nous n'avons plus la possibilité de courir. Nous restons sur place et nous nous battons jusqu'au bout. Na tym froncie walczą ze sobą Żołnierze i armaty ukrywają się w okopach na grzbietach gór. Obiecałem, że nie nagram ich lokalizacji. Wróćmy więc do wioski, gdzie rolnicy znowu stają się żołnierzami. W Azerynach mamy terenie graniczne. Przed dwoma miesiącami, w sierpniu, zaczęły się odzyskiwać nasze mieszkania. Գյուղի տղամարդկանցով մնացինք ա, ա, մեր մոտ դեղակայված զորամիաբանություններին օգնելու կազմակերպված ձևով ճշտամին մտածում էր իր սադրանքը վերթական մեզ վախացնել կամ բարոյալ ղեկել, բայց չկան նման բան։ Գյուղը էսը նորից իր առօրյա կյանքով ապրում, վերադարձել են բոլորնél։ Ապրում են՝ պահելու, պաշտպանելու մեր երկիրը։ Armen przejął gospodarstwo ojca. Przysiągł, że nigdy nie opuści tej ziemi. Jako ochotnik, który pierwszy staje do boju, walczył we wszystkich wojnach u boku pułkownika. W obronie kraju skoczyłby za nim w ogień. <small> անկամ 44 օրյայի արդեն ամսի 6 նոյեմբերի 7 գիշերը որ մենք տեղ պետք է գնայինք ինքը շաշված իրա տարիքը իրա այսօրվա ֆիզիկական հնարավորությունները ինքը մեր այդ ջիլետը ահա ջիլետը բանչարեց չեկա որ փاگվեր <house> ասաց սկոչը բեր սկոչը բերեցի ջիլետը սկոչով փաթաթեցի ու միասին գնացինք առաջնագից հենց այս շուշեի խաչի տակ դիրքավորվեցինք այդտեղ այդ ձև ուզում եմ ասեմ ինքը ինձ համար մարթու էտալոնն ինքը իմ համար ամեն ինչա եթե ասում եմ հրամանատար ուրեմն պատկերացնում եմ Իրան Զիլբերտ մówił mi kiedyś że nie chce się żenić wojownicy się nie żenią jednak Rozkas przyszedł z góry od ministra obrony. Na swoje szczęście się posłuchał i zdobył serce Lucinè. Bajka o pięknej i bohaterze nie zawsze jest łatwa. Szat yerdjanik kinchem, wtet yerdjanik kanayik neranken, ovker vor iren tsamusineri het annthaten, <ratioszu> ireng Współpracuję z dziećmi, jednym i moich rodziców. Jestem bardzo zadowolona, ponieważ jestem taką osobą, Czerwiec 2013 roku, w słoneczny dzień nadchodzą wieści. Gilbert może wrócić do swojej ojczyzny po 26 latach wygnania. Jego czyn uległ przedawnieniu. Myślał, że dzieje się tak po 20 latach, ale musiał poczekać 26. Niestety nie zdążył zobaczyć chorego ojca. Był to smutny powrót. Il grande joie, ale na tym samym czasie une grande douleur, parce que mon który m'attendait depuis des années, który był chory i który m'attendait, który résistait, zespół że mnie ici. I tu, la première visite que ją rende, en arrivant à Marseille, c'est au cimetière de mon Դուք պատկերացնում եք մարդը 27 տարի իր ցնողներին չտեսնի, այսինքն հնարավորությունն է նա տեսնել միայն այն ժամանակ, երբ որ ցնողները կարող են գալ իր, իրեն տեսնել հայ, Հայաստանում եւ ինքը չկարողանա մի բաժակ ջուր տալ իր հոր ձեռքը, երբ որ հայրը մահվան մահճինն է Bonjour à tous, merci d'être avec nous sur France 3 Provence Alpes. Obligé de fuir la France à 87 pour échapper à la justice, il a été condamné à la perpétuité pour le braquage d'un fourgon. Gilbert Minassian est revenu hier à Marseille après 26 ans d'exil en Arménie, pays où il est devenu un héros national. Reportage de Valérie Chénine et de Francis Di César. Après 26 ans d'exil, le retour à Marseille de Gilbert Minassian passe par l'église arménienne et le dépôt d'une gerbe à la mémoire des victimes du génocide. Gilbert Minassian, ce Marseillais militant des jeunesses communistes et de la libération de l'Arménie, a passé 26 ans dans la clandestinité en Arménie où il est devenu un héros de la guerre du Karabakh. Condamné en France par contumace pour le braquage d'un fourgon postal en 1984, qu'il nie. Sa condamnation est désormais prescrite. Les Arméniens de Marseille l'accueillent comme un personnage légendaire de la résistance pendant la Seconde Guerre mondiale. Et comme pour signifier qu'il n'a pas l'intention de se taire, Gilbert Minassian a choisi... Je suis 100% français, 100% arménien, 100% marseillais. Ça veut dire que si demain la France a un problème, je serai dans la bataille avec la France. To znaczy, że dzisiaj w Armenii jest problem, jestem w batalii z Armenią. Słysząc dźwięk armat z gór Armenii, czy też nawoływania dawnych towarzyszy broni, Gilbert żegna się z Marsylią i wraca do Erywania. Pułkownik prowadzi też biuro weterana. Zawsze pomaga swoim towarzyszom. Dba o żyjących i o pamięć poległych. Lorsqu'on dit la guerre, c'est une saloperie, on se trompe pas. C'est quelque chose d'effroyable. Lorsqu'un combattant, lorsqu'un jeune, lorsqu'un soldat de 18 ou 20 ans to jest coś terrible, ponieważ w każdej rodzinie jest soleil un soleil z się części. Nad wojskowym cmentarzem unosi się zapach kadzidła i świeżych kwiatów. Syn, brat, narzeczony, mąż, przyjaciel słychać słowa i płacz. Spoczywają tu 3 czy 4 tysiące żołnierzy. W październiku 2020 roku 45-dniowa wojna siała zniszczenie w Górskim Karabachu. Przez 45 dni Armenia odpierała ataki Azerbejdżanu wspieranego przez Turcję i najemników z państwa islamskiego. Moskwa kontynuowała swoje gierki i nie interweniowała. Twarze dzieci uwiecznione w kamieniu, radosne twarze w hełmach, nie mieli nawet 20 lat. Naznaczyło to ich pokolenie na zawsze. Obecnie, 30 lat po ogłoszeniu niepodległości i na dwa lata po przegraniu wojny w Górskim Karabachu, Armenia jest zdana na siebie. Moskwa sieje spustoszenie w Ukrainie i robi wspólne interesy z Turcją w Kaukazie. Europa podpisuje ważny kontrakt na dostawę gazu z Azerbejdżanem gaz, ropa i zdrada.

Na Hajjortore Pateraz, Septemberik San Jotin, Amusines u Im Shatharazat Martik, Meknecin Safman, jest Zeng Chej Sirum, bądź Karik, U Himalka, Zenki Karik, Jewdrehamar jest Cerk z Pachelem, Werszelem Zenki Ukamnelemeste. Haczkary, rzeźbione kamienne krzyże, to znak wytrwałości i siły Armeńczyków. J'ai 67 ans, effectivement. J'ai quelques difficultés. Les années ont fait leur travail. Mais euh, dans le même temps, bon, la volonté est toujours là. Et la volonté de défendre mon pays, mon peuple, euh, de ne pas connaître euh, ce qu'ont qu connu mes, mes ancêtres, mes grands-parents, mes aïeux. 1915, Przy pomniku upamiętniającym ofiary ludobójstwa wciąż rozbrzmiewają straszne słowa Reczepa Erdogana. Czas wykończyć tych, których nie dosięgnął miecz. Równie dobrze mógł powiedzieć czas wykończyć tych, którzy przeżyli ludobójstwo, czas wykończyć armeńczyków. Nad Erywaniem zapada noc, a mój przyjaciel Gilbert armeńczyk z Marsylii czuwa z nadzieją, że na zajutrz znowu wstanie dzień nad ojczyzną jego przodków.